Cześć, cześć, to znowu ja i dzisiaj pokażę Wam rozdział 7 Battle Royale, jak wygląda. To jakieś informacje, no to jakieś długie do czytania, kto by to czytał, poza tym mam level 6, 7. W 2026 Kid nie będzie wiedział, co to jest. No chyba, że nie dojdzie do wielkiego resetu memów, ale nie wiemy. Nie wiem. Chyba dojdzie. Jeszcze zrobiłem jak coś, to zrobiłem jeszcze shortsa. Po prostu przechwalałem się lekko moimi rzeczami w grze, troszkę fałdolcami, o, troszkę poprawię kamerkę. Opa! O! Jest idealnie. Jeszcze kompa lekko. Tak żeby... O! Okej. Jeszcze tak. Nie no, ja to bym musiał bardziej wyprostować. Okej. No... Mam ograniczony czas, więc ten filmik nie będzie jakiś długi, ale zrobimy tak, że go podzielimy na dwie części. Że jak matka to słyszy. Boże. Jak moja mama to słyszy, to się zdziwi. A i nie pytajcie się, dlaczego mam proste buildy, nie potrafię po prostu budować. A i w ogóle, i youtuberzy mówią, że te proste buildy są nawet trudniejsze. <laughs> Boże, ja mam level 6, 7, 6, 7. Boże. Kolega miał rację. Muszę mieć lepsze żarty. 6, 7 to już jest lekko przestarzałe. Przepraszam, 2025 Kid. Ja nie mogę. Ej. Ja nie wiedziałem, że tu jest ten napis Hollywood. A i przepraszam, jak znowu coś się źle nagrało. Jak coś, to ten odcinek po prostu będzie mniej trwał. Czy ten gość ma za sobą?
Brat jest ślepy. Gość jest bardziej ślepy niż ja. Zapomniałem, że wy nie widzicie mojej twarzy. No i dla wytłumaczenia, ja noszę okulary, bo mam wadę wzrokową. No niestety, jak się tyle gra przed kompem, to tak jest. Koronkę ktoś tu zostawił. Bro. Nie, dadłem. Za 6 minut kończymy ten odcinek. To chyba będzie mój najkrótszy odcinek w tym... Chyba to będzie mój najkrótszy odcinek w historii tego kanału. Nie wiem, czy wy widzicie, bo nie wiem, czy to się dobrze nagrywa, ale w dole jest godzina prawie 19. No 18:58 dla perfekcjonistów. Nie wiem, czy mam jakiegoś perfekcjonistę, który mnie ogląda, a zaraz. Przecież nikt mnie nie ogląda. Proszę zostań moim subskrybentem. Tylko ja zapomniałem o łapkach i o subach. Jak to teraz wytłumaczyć? Zostaw lajka i suba. No okej, proszę zostaw lajka i suba. Bo cię to nic nie kosztuje, a mi to daje motywację do tworzenia filmów. Nie gadaj, mamy deskę. Tak! Deska. Ten. Pewnie się spytacie mnie, dlaczego mam deskę, jak teraz jest bus bojowy. Właśnie dlatego, bo jest 20% na falę. Nie wiem, na rwące pale. Na rwące pale lecimy. Tu. Tururururu. Okej, lecimy gdzieś dalej. Chodźmy. Skromowe szczyty. 6, 7. Ten mem jest przestarzały. Albo może chodźmy tu na tę reformację fale. Niszczymy komuś maczugę. Maczuga. Zniszczymy komuś.
Pewnie się spytacie, co ja mówię? A właśnie mówię w swojej głowie, że rozwalimy komuś tą sztangę, tylko przypadkowo powiedziałem maczugę i tak jakby maczuga. Boże, ale ja jestem śmieszny. Ja jestem śmieszny jak... To jest nieśmieszny. Nieśmieszny jest w ogóle śmieszne. Albo ja mam takie poczucie humoru, albo nieśmieszne jest śmieszne. Maczuga. Aż mi się przypomniał kijek baseballowy. Boss. Może jednak zrobimy z tego dwuczęściowy odcinek. Albo nie, trzyczęściowy odcinek. Tylko teraz nie będzie tak jak z Lego Fortnite Odyssey, że za łapki wbijacie. Tylko ja będę w trzy różne dni. W ten, w następny. Dzisiaj, jutro i pojutrze nagram. I to będą trzy różne części. Majajaj. Dednąłem. Aha! Teraz na serio? Zero. Zgłaszam go niepotrzebnie. Przepraszam, nie zgłaszam. Chcę... Okej. Runyny. Likwidujcie. Ja nie mogę. Aż mi się przypomniał Machoń. Jak nie wiecie, co to był Machoń, to zajrzyjcie na odcinek Lego Fortnite Odyssey i część pierwszą. I przy okazji możecie zostawić tam lajka, bo tam każdy like to był za ileś lajków, za 200 lajków robiłem następną część, ale każdy subskrybujący od tamtego licznika odejmował 10 łapek w górę, więc tam mieliście limit 200, ktoś zostawił suba byle gdzie i mieliśmy już do zrobienia tylko 190 łapek. Super, mam dwie subskrypcje, więc wystarczy tylko zrobić A no i teraz dostałem busa. I z busem jest łatwiej. Zrobimy chyba jednogodzinny film. Potem posklejamy trzy różne. I zrobimy z tego jeden film. A jest znowu E zamiast W. Zawsze mi się to zdarza i się potem dziwię, dlaczego mi to nie chce działać. Śmieję się sam z siebie. Jestem taki śmieszny. Jak nie wiem. Co jest jeszcze nieśmieszne? To jest odłamek. A i jak myślicie, że tego się nie da przełamać? Money, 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 Pablo. Zaraz będzie trzeba zrobić przerwę. What? Wiem, marnujemy amunicję. Okej. A wywal to. Zanim to przeładujesz. I'm a price, money, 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 Pablo. Granaty. Dlaczego ja dopiero teraz znalazłem? Nie wiem. Słyszę kroki. I to nie oznacza nic. No okej, gdzie ten gość? Już była taka fajna melodyjka. Ale ja to musiałem zepsuć. Aha, rozwaliłem szybę. Super. Waka, waka, e, e, samena, mena, sankaneka. A, o. I'm blow up, baby, a gentle monkey. Ale ja kocham nagrywać odcinki. Zaraz. Jest jutro czwartek. A pojutrze piątek. Okej, wyrobię się przed sobotą. Bo, drodzy widzowie, mogę wam przedpremierowo zdradzić, że w sobotę mamy nowy filmik.
Z czego? Nie powiem. Ale możecie zgadywać w komentarzach. A i teraz będzie trzeba włączyć te komentarze jak najszybciej się da. Bo nie wiem, czy ktoś chciał, ale może ktoś chciał napisać coś. Okej, no ale teraz to gdzie ten gość? Brat nie wie, że tu się w ogóle da budować? Da się. Boneka, amba. Ty, ten granat wypadł przy mnie. Uuu. Dwie osoby mnie obserwują, a ja jedną zabiję. Halo, to mi się nie kalkuluje. Proszę panią, pańskie obliczenia są złe. No. No już mnie jedna osoba tylko ogląda. Proszę. <laughs> Przez te triki. Nie wiem. Chodźmy po te skrzyneczki. Maczek. Uuu, automat. Specjal tomat. O! Złotomat, okej. Lekomat. No to się da. Automat do sprzedaży broni dupa. Okej, dawaj te skrzynki. Ale fart. Ale przy okazji 1 HP. Gdzie ten gość? Nie chcę wam tego, widzowie, mówić, ale za 5 minut ten odcinek się kończy. Jeszcze będzie przemowa. No i potem półtorej godziny będzie się wysyłało to. Po prostu super! Wy myślicie, że tak hop siup to się wysyła? Tak? Tak? Tak, drodzy widzowie? No to jesteście w wielkim błędzie. Pierwsze muszę to nagrać telefonem, a po drugie muszę wszyściuteńko Jakby taki 20-minutowy filmik się przesyła 20 minut, potem jeszcze generowanie grafiki 4K. To nie jest też taka fajna. A i chcieli takie pochwalenie bucikami, ale tak dobrze pasują do tego skinka. Ten skinek. To nie wiem, czy wiecie. Raz. Sygnał! Aha. Kolega mego brata to grał 20 minut temu. Super. Rangers. Ale kocham tę muzykę. Power Rangers. Chodźmy ma miałśniaka. Nie. Ja pierwszy. Ja pierwszy. Żegnam. Przerzuciłem. A gość mi dał raz kilofa. Zaraz, to są te banany? Tak. Nie, to tutaj. Są te banany. A ja w ogóle nie mam niczego. Zaraz strefa się zmniejsza, a ja niczego nie mam. No w ogóle, znajdziecie 11. Będą nowe kształty stref. Na przykład choinka. Taki świąteczny klimat. Trzeba było powiedzieć widzom. Zaspoilerowałem wam coś, co będzie za chwilę. Serio, bo to chyba ma być 11. Ja nie oszukuję. Czy ja bym kiedyś was, widzowie, oszukał? A i dla tych, którzy zrozumieli, że na 100, że na 102, że na 100, że na, sorry, że na te 200 lajków robię następny filmik, to chodziło mi o następny filmik z Lego Forta. I ktoś mi właśnie chyba dał snajpę. Super, ktoś tam. Chwala. No. Daj mi żyć, gościu. Neczuch!
And subscribe. Nie. Double pompa niestety nie działa. Ale trochę szkoda. Właśnie powiedziałem. A każdy ma to gdzieś, bo to powiedziałem głośno. No. Aha. Brat miał 1 HP. Zaraz, co to jest? Okej, bo mi to wyglądało na lamę z Blitz Royale. Ty, git! Lama z Blitz Royale. What up, what up, du, du, du. Was he just a llama? Hatsune Miku! Nice! Podwójna pompka! Ta, ta. Tara. Tara, ta, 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 ta. Kapibara, kapibarara. Na, na. Na, na. Kapibarara, ra, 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 re, re. Kapibarele. Ta, ta. Ta, ta. Ta, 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 ta. Kapibara, pibara, ba, ba. Ba, ba, bara. Ba, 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 ba. Samina, mina, mi. O, samina, mina, mi. E, o. A, okej. O! A jak tu wejść? I'm gone with your... Of course. Rolling. I'm gone. I'm gone now. Ho, ho, ho. George chce poskakać. I'm gonna u tu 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 tu. Okej, moje EQ nie jest jakieś dobre. Ale fajnie to wygląda.
A, nie mogłem się doczekać Blitz Royale, bo mogę wam tylko jedną rzecz zaspoilerować. Więc uwaga na spoiler. Pip. Nie no, żartowałem, nie dam wam spoileru. Ja nie jestem taki. A, już 22 minuty trwa ten film. A, to zaraz go kończymy. Tylko musimy dokończyć gierkę. Okej, tam te automaty. Okej. Brat mi właśnie wtargnął do pokoju. Dobrze, że wyłączyłem nagrywanie na chwilę. Kto to jest? Ta jak ona się nazywała? Tu, tu, ru. Ture, tur. Ture, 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 di. Nie potrafię naśladować dźwięków. To nie moja wina. Ja chcę na balon. Set up, set up. Up. O. No, Dawaj, dawaj na balon. Jest! Snajpa! A balloon? <laughs> Ej, tylko nic się nie da budować. Automatycznie to się zniszczyło. To coś mogę tu zbudować. A balon rozwala to. Serio balon rozwala buildy? Sprawdźmy to. Balon rozwala buildy. Następna stacja poza strefą? Nie, I tur ture taritu tureti tarita tureti te. Może lepiej, żebym nie udawał tych piosenek. Jej, spadłem. I w ogóle i ten glitch z No Fall Damage'em, to on nie działa. Dobra. Zaraz to udowodnię. Ale troszeczkę. Tu. No i zobaczcie. Turetti. Miał świniak. Jest taki wiadomo, taka umysł. Aha. No to już wszystko na ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka i suba. Nie piszcie, że jestem bambikiem. Chociaż to mam osłonę antybambikowską. Ale nie piszcie, że jestem słaby w Forta. Okej, każdy wie, że jestem nie najlepszy jestem. Więc cześć.